Znów czeka ich dzień nowy, inny jednak całkiem. Bo nie dla siebie wstają takim wczesnym rankiem. To dla ciebie przecież chleb ten jest wypiekany. Zawsze świeży i na czas, na tym się skupiamy. Wszystko na swoim miejscu już poukładane, by było dla ciebie tak od serca podane. Bo taka jest codzienność naszych pracowników. Wszyscy tu od rana pracy mają bez liku. To oni przecież dzień w dzień wszystko z siebie dają, wożą, noszą, przenoszą, no i układają. Bo jeden za wszystkich i wszyscy za jednego tworzą razem to miejsce. I właśnie dlatego pomyśleć, że śniadanie czy kolacja, co na stole czeka, byłyby takie smaczne bez tego człowieka? Bez Darka, Ani, Kasi i ich poświęcenia? Bo to o nich jest historia, która ich docenia. Wspólna praca, obowiązki i codzienny trud, bo zajęć mają tutaj bez wątpienia w bród. Czy wieczór, czy ranek skąpany jeszcze rosą, niech te słowa echem szerokim się niosą. Tyle wyzwań dużych stoi przed ludzkością, że ktoś się przecież musi zająć codziennością. Biedronka to my, codziennie.